Weźcie, zgłoście tam Studio Plotagon pod ten numer, bo on kłamie i chce nagrać na mnie film. Nara. Musicie go na policję zgłosić. Na ten numer, co widzicie tutaj. Pa.
Serio, impostorze? Musiałeś wybrać numer policyjny? Przecież ja nie kłamię. Nie możesz mnie zgłosić na ten numer za to, że kłamię i robię filmy dla ciebie. Powinieneś zostać usunięty z tego kanału, ponieważ jesteś impostorem. Więc skasuj ten filmik, nie dzwoń na ten numer i nie próbuj mnie tutaj zgłosić. Bo jeśli to zrobisz, konsekwencje będziesz miał. Więc masz usunąć ten filmik i nie dzwonić mnie na milicję. Coś na gliny czy coś tam. Moi drodzy, proszę zgłoście tego oczywiście impostora, bo nie wytrzymam już nic za chwilę. A zatem, moi drodzy, jeżeli zgadzacie się ze mną, to proszę o łapkę w górę, subskrypcję oczywiście, no i widzimy się w następnym filmie. Cześć, do zobaczenia, no i życzę wam dobrej nocy. Dobranoc.